Witam serdecznie, z tej strony Dymek. W dzisiejszym odcinku wymieniamy filtr powietrza i spróbuję wymienić świeczki. Dobra, zaczynamy od odkręcenia tych wszystkich śrub, ściągnięcia tych plastików. Posłużę się wkrętareczką. Śrubki w jedno miejsce, wiadomo. W tym miejscu są jeszcze plastikowe kołki, które trzeba wyciągnąć. Ja posłużę się takim kluczem. No gdzieś tam zleciał. Tak to wygląda. Nie szarpcie czasami, bo można narobić sobie bidy. Teraz odkręcamy te dwie śruby. Po dwie z każdej strony. I ten plastik. Ponieważ ja wymieniam świece, nie tylko filtr, muszę ściągnąć cały zbiornik paliwa i odłączyć przewody, przewody od czujników. A, okej, jeden, drugi. Musimy jeszcze odłączyć tutaj czujniki i odkręcić tutaj śrubę jedną. Klucz nasadowy dwanaście. Cyk, jeden. Przewód do listwy wtryskowej. Odciągnąć ten pomarańczowy zatrzask. Przekręcić, wcisnąć po bokach dwie zapadki. Najlepiej podłożyć sobie coś pod bak i ciągnąć. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało, ale bak można ściągnąć. Mm, zapach benzynki. Filtr powietrza jest tutaj. Cztery śruby wyciągamy do góry. Wow. Niezły syf tam jest. Została jeszcze jedna śruba tutaj i filtr wylatuje. Nie wiem, czy to widać, ale syfiasto wygląda. Przed założeniem nowego warto sprawdzić, czy nic tam nie leży, liści, kurzu i innych takich rzeczy i założyć nowy. Chyba widać różnicę. W moim przypadku w środku jest czysto. Tutaj od góry tylko obczyszczę. Wszystko w miarę wyczyszczone. Wrzucam nowy filtr i teraz tylko go muszę przykręcić. Warto jeszcze wyczyścić pokrywę filtra.
Filtr założony, wszystko przykręcone. Teraz mogę się zabierać za wymianę świec.
A tutaj mamy cewki.
Jest ciasno, jest bardzo ciasno. Od góry i praktycznie nie widać. Delikatnie może gdzieś tam prześwituje.
Generalnie, żeby wyciągnąć cewki, tutaj odłączę sobie ten kabel. O, bardzo ciasno. O, pyk.
I teraz, żeby
wyciągnąć cewkę, trzeba ją ciągnąć do góry, jednocześnie obracając w lewo i w prawo, w jedną i w drugą stronę i pomału do góry. Powinna wyjść.
Jedna cewka wyciągnięta, udało się, dokładnie prawa. Musiałem poluźnić, nie wiem właściwie od czego to jest, bo ręka mi się nie mieściła. Z tej strony jest gorzej, mniej miejsca jest, ponieważ przebiega tędy rura z chłodnicy i nie wiem jakim cudem sięgnę tam ręką, ale będę próbował. Cewka odpięta. O, puściła. I może pomału ją jakoś tu wyciągnę. No dostęp jest taki jak, jak widać. No, bardzo ciężki. Ale wyciągnięta. Czternastka. Tutaj między kablami. Bardzo przydatna rzecz w takim wypadku. Bez tego byłoby bardzo ciężko ją wyciągnąć. O! Ładny kolor. Zaraz biorę nową i wkręcam. Oczywiście nie wrzucamy jej sobie tak do środka. Ja używam kawałka takiej rurki. Wciskam. Dzięki temu kontroluję świecę. I wkręcam ją na początku ręcznie, z wyczuciem. Świeca dokręcona ręcznie. Teraz y, powinno się dokręcić kluczem dynamometrycznym z siłą trzynastu niutonometrów według serwisówki Yamahy. Mam klucz, ale nie wiem, czy pracuje w tym zakresie akurat, bo to jest duży klucz i po prostu dokręcę ręką. I tyle. Po tej stronie już niestety musiałem założyć przegub, bo kable są na tyle sztywne, że nie mogę ich przesunąć na bok. Próbuję.
Hmm. Też nie wygląda źle. I do dziury. Świece wymienione. Teraz wystarczy tylko złożyć wszystko w odwrotnej kolejności oczywiście.
Montuję cewkę w podobny sposób jak wcześniej. Powinna wejść bez problemu.
No, małe zająknięcie, ale, ale udało się.
Jeśli komuś się to podobało albo było przydatne, niech zostawi lajka albo komentarz. Na razie.